Inkubator Przedsiębiorczości. Platforma wsparcia dla lokalnych firm i społeczności. Organizowana przez holding Wieś Plus oraz sieć powiatowych klubów biznesu. Rejestracja firmy w programie Wieś Plus jest bezpłatna. Umożliwi Ci ona wygodne korzystanie z katalogu firm, dodanie oferty do katalogu, stworzenie własnej strony internetowej i wizytówki, a także dołączenie do grupy firm i wspólne działania. Przejdź na stronę Wieś Plus, a potem do wsi, której ambasador zaprosił Cię do współpracy. Na stronie wsi wybierz w menu pozycję dla firm, a potem kliknij Zarejestruj swoją firmę lub organizację. Pojawi się formularz rejestracyjny. Wpisz nazwę firmy, organizacji. Przed wpisaniem adresu działalności wybierz z listy województwo, a potem powiat. Wybierz, ilu zatrudniasz pracowników oraz czy prowadzisz firmę, organizację lub działalność nierejestrowaną. Następnie wybierz, którą wioskę chcesz dodatkowo wspierać lub w pobliżu której prowadzisz działalność. Wpisz swoje dane kontaktowe, imię, nazwisko, telefon, e-mail. Na koniec przeczytaj zasady postępowania, zaznacz, że je akceptujesz łącznie z regulaminem i kliknij przycisk Zarejestruj się. Znajdziesz się w panelu firmy, gdzie możesz wpisać się do katalogu firm i dołączyć do grupy.